Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. You're
Witajcie kochani w kolejnym vlogu na moim kanale. Mamy poniedziałek, a my przyjechaliśmy do galerii Młociny na małe zakupy, szczególnie do Primarka, bo ja miałam ochotę po prostu do Primarka, a tylko tutaj mamy ten sklep. Aurorcia jest w przedszkolu, z nami jest wiadomo Selenka. Idziemy, zbieramy się, nie wiem jak długo zostaniemy, zobaczymy.
crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die.
Niestety moje spodnie nie. Niestety, o rozmiar większy z obu par. Jedna to jest 40, druga 42, więc no cóż. Teraz Bartek przymierza dresy, bo mu by się też przydały po prostu nowe.
Ale zastanawiałem się nad zwykłymi jeszcze spodniami tam są.
O. Tak?
No.
No okej, no to podejdziemy i zobaczymy. A ty co? Trzeba cię rozebrać z tego. Byliśmy w Primarku, byliśmy w Sinsayu, w obu sklepach kupiliśmy. Ale zrobię wam haul po prostu jak wrócę do domu, wrócimy do domu, po prostu, o. Tak? No. Teraz idziemy coś zjeść, byliśmy bez śniadania, ale zobaczymy, co będziemy jedli. Jeszcze nie wiem, tak? No. I tyle. I sobie przejdziemy jeszcze. Ale najważniejszy sklep jakby odhaczony, czyli Primark. Nie jestem w 100% zadowolona, bo myślałam, że więcej rzeczy ogólne znajdę dla Aurorki, a kupiliśmy w sumie tylko bluzę czerwoną, którą widziałam po prostu na stronie, ale żadnych spodni. W Sinsayu uratowałam sytuację, bo znalazłam dwie. Dwie pary? Nie.
Tak, dwie pary.
Dwie pary spodni?
Znaczy, no tak, dwie pary spodni, ale jedno to są zasady, to są dresy, a drugie to są takie leginsy, więc
Nie. Leginsy dzwonowate. Ale też Wam je pokażę po prostu w domu. Dla siebie czapkę, portfel, bo mój tu już się psuje. Skarpetki, Bartek dresy.
spodnie dresowe, nie dresy.
No spodnie dresowe. I tyle chyba, nie?
Tak.
Nic więcej. No. Mały gagatek, czupiradło małe przez czapkę.
Bardzo proszę.
Jakie malutkie czupiradełko. Przyszliśmy do McDonalda. Tak jak sądziłam. Byliśmy jeszcze w Tigerze i kupiliśmy fajne rzeczy. Między innymi kubki do malowania. 3 dla naszej trójeczki, no bo wiadomo, że Selena nie, ale jestem ciekawa, jak Aurora sobie z tym poradzi. I fajną rzecz dla niej właśnie, która myślę, że naprawdę będzie fajną taką ciekawostką i ogólnie po prostu fajną atrakcją dla niej. O. I my właśnie czekamy właśnie na zamówienie. I już Selenka też będzie jadła, <laughs> bo trzeba jej mleczko zrobić. Tak i tyle.
For you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me.
Mogę się już z Wami oficjalnie przywitać w drugim miesiącu roku, czyli w lutym. Mamy 3 luty, godzina 10. Ja czekam, aż mi się szyby od środka <laughs> rozmarzną, bo zamarzło, no nawet od środka. Jest minus 16 na samochodzie, więc jest bardzo zimno, a ja po prostu przywołuję wiosnę. Ja już po prostu chcę nosić te płaszczyki, a że wychodzę na dobrą sprawę tylko na chwilę do jednego sklepu, to postanowiłam, że po prostu założę dzisiaj ten mój zielony płaszcz. No ten płaszcz nie jest na aż takie mrozy, ale ja już chcę wiosnę. <laughs> Ja już przywołuję wiosnę, już mam dosyć zimy, mam dosyć śniegu. Zima w tym roku nas po prostu zaskoczyła, bo ja przynajmniej sądziłam, że jak spadł śnieg w grudniu, to wiecie, pobędzie 2 tygodnie, tydzień, trzeba korzystać po prostu z tego śniegu, bo zaraz go nie będzie, a no to wychodzi, że jest z nami ponad miesiąc. <laughs> Więc ja już po prostu mam go dosyć i już nie chcę z niego korzystać. Mógłby po prostu sobie już pójść. Nie ma śniegu, ja chcę zieleń, ja chcę wiosnę. Chcę mieć plusowe temperatury, a nie minus 16, bo no to jest strasznie zimno. U nas jak co roku na przełomie stycznia i lutego zawitała choroba. Dlatego właśnie nas tydzień nie było i ten vlog, mimo że chciałam, żeby on się jeszcze pojawił w styczniu, pojawi się po prostu w lutym. Najpierw ja z Aurorką i właśnie w poniedziałek wieczorem, kiedy dla Was ostatni raz nagrywałam, już wieczorem czułam moje gardło, że jest takie, no wiecie, nie do końca. No w nocy ja dostałam gorączki i po prostu poległam na 2-3 dni, a we wtorek w ciągu dnia Aurorka dostała gorączki i też poległa. Nadal jest tak nie do końca, bo gardło ma po prostu, bo ma po prostu chrypkę i no, boli ją gardło. Na szczęście gorączki już nie ma, więc Bartek się po prostu nami opiekował, nami i Seleną w międzyczasie. Ja też tam próbowałam z Seleną, ale te 2 dni pierwsze były po prostu koszmarne, w sumie 3, bo nie dość, że gorączka, ja jeszcze na dodatek karmię, Śladowe ilości, ale jednak odciągam dla małej mleko. Więc nie mogłam też wziąć, wiecie, żadnego Gripexu, potężniejszych leków i tak dalej, nawet na gorączkę. I tylko wzięłam, i tylko brałam po prostu leki takie, które Aurorka po prostu dostała dla dzieci. No i jak my powoli, wiecie, wychodzimy z tej choroby, to przedwczoraj Selena dostała gorączki i też było z nią, wiecie, nijak. W ciągu dnia, kiedy jeszcze nie miała tej gorączki, ja coś czułam, że jest inna, że coś się zaczyna brać. Intuicja mamy. No i się zgodziło, bo w nocy też dostała gorączki, więc no nudno nie jest, tak powiem szczerze, ale już dzisiaj z nią jest lepiej. Noc przespana, jest spokojnie, jedynie co to katar i kaszel ma młoda. Aurorka ma to samo. U mnie tylko kaszel, ale wiecie, ja już działam na w miarę pełnych obrotach, przynajmniej się staram. Ból mięśni minął. Z tego co mi wiadomo, to mogła to być grypa. A ja Was zabieram do Pepco, albo po prostu ja jadę do Pepco, bo na tej galerii, gdzie jest Auchan, otworzył się kolejny sklep, czyli Pepco. Wejdę jeszcze do Smyka, ale nasz cel to jest Pepco. Zobaczymy, co tam ciekawego. To jak w każdym Pepco, ale wiecie, jest to nowe Pepco, także zobaczymy, może coś kupię. Też miałam zrobić Wam haul zakupowy z Młocin, z galerii, no ale nie zrobiłam Wam, po prostu Wam dzisiaj pokażę. Pierwszą rzecz już widzicie, czyli czapkę. No jak zobaczyłam ten kolor, to po prostu powiedziałam bierę, koniec, kropka, biorę i tyle. Ja ten kolor uwielbiam i uważam, że dobrze w nim <laughs> po prostu wyglądam. Nie dość, że ten płaszcz, to jeszcze ta czapka, także dobra, nie będę już przedłużać, bo prawie 7 minut gadam. Jedziemy.
Nobody loves me better. Nobody loves me better. Guess I'm just too scared to settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town. But there's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us.
Jest godzina 14, a ja się dopiero teraz do Was odzywam. Nie będę wdrażała się w szczegóły, ale no nie było nudno. Ale przyszła mi paczka. Czy widzicie ten kolor? Widzicie ten kolor? Widzicie? Widzicie? Patrzcie na ten kolor.
Ale na razie nic nie mówię. Nie mam też mikrofonu przy sobie, bo zostawiłam po prostu w domu. Liczyłam na to, że po prostu ta paczka przyjdzie do mnie wcześniej, jak wtedy z rana byłam w Pepco. No ale przyszła po prostu <laughs> teraz. Odebrałam tą paczkę, jadę jeszcze do Smyka, bo nie byłam po prostu w Smyku. I pojadę jeszcze do Sinsaya. Zobaczę, co tam ciekawego i po prostu wracam do domciu. Mamy ogólnie kolejny dzień. Wczoraj dla Was nagrywałam, ale już naprawdę nie chcę nagrywać kolejnego dnia i przedłużać tego vloga. Chciałabym go po prostu zakończyć haulem zakupowym z ostatniego tygodnia w sumie, bo z zakupów z pierwszej części tego vloga, czyli z poniedziałku, jak byliśmy na Młocinach, i z wczoraj, tak, dzisiaj nic kupowałam, i z wczoraj w sumie, więc będę chciała Wam to pokazać ogólnie. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Pierwsze, co tutaj mam, to taki kocyk w serduszka z Lidla. Był jeszcze czarny w czerwone serduszka, no ale wiadomo, ja lubię kolory, <laughs> więc mamy kocyś. Też byłam w Ikei i kupiłam takie poszewki na poduszki różowe. Najzwyklejsze, bo taniej mi to wyszło niż jakbym kupowała jakieś właśnie fajne, kolorowe na Shein na przykład. A chciałam po prostu coś różowego, coś kolorystycznego, coś kolorowego, a nie po prostu nudnego, bo nie miałam nic takiego kolorowego, ale żeby to nie było jesienne, świąteczne, wiecie, nic takiego nie miałam. Więc kupiłam różowe, a walentynki się zbliżają, więc w sumie fajnie. A ja lubię różowe, więc one i tak będą całoroczne. Więc pojechałam do Ikei i zapłaciłam w sumie 20 zł za dwie poszewki, bo jeszcze tutaj jedna poduszka jest. Aurorka na niej aktualnie śpi, Selena nie śpi i jeżeli będziecie słyszeć mlaskanie i grzechotanie zabawką, no to ona tutaj jest. Nawet ją troszeczkę widzicie, Aurorę Wam nie będę wiadomo pokazywać. Co kupiliśmy na Młocinach? W Tigerze kupiliśmy w sumie dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest taki telewizorek za 20 zł, gdzie kładzie się tutaj telefon i on jak taka soczewka, działa jako soczewka, nawet o teraz to widzicie. Po prostu przybliża ten telefon, robi jakby większy, fajny bajer, prosty plastik, ale w sumie Aurorka ma z tego frajdę, że sobie siedzi, leży <laughs> i ogląda po prostu bajkę, która leci na telefonie, ale wiecie, nie ma tego telefonu w ręce, tylko ma ten telewizorek. O.
Był, nie wiem, zielony kolor chyba, a my wzięliśmy błękitny. Gdyby był różowy, to byśmy wzięli różowy, no ale był tylko taki. I w tej gerze wzięliśmy trzy takie kubeczki do malowania. Dla mnie, dla Bartka i dla Aurorci. I może za tydzień, w weekend walentynkowy, pomalujemy sobie kubeczki. Zobaczymy. Aurorka będzie miała swój kubeczek. Każdy z nas, oprócz Seleny, będzie miał swój kubeczek. Muszę poszukać jakichś fajnych pomysłów i jak pomalować. No jesteśmy trochę ograniczeni kolorystycznie, ale może być to fajna atrakcja dla naszej trójki, więc po prostu kupiliśmy, a w sumie ten kubeczek kosztował 4 zł. W Primarku wzięliśmy trzy rzeczy. Ogólnie, z tego co pamiętam, to było bardzo mało fajnych rzeczy. Było naprawdę pusto. Jeżeli chodzi o dział dziecięcy, było dużo dla chłopców, a mało dla dziewczynek, typu jak Aurorka, tak, taki rozmiar. Takie no 98, 104, bardzo mało, bardzo mało ciekawych rzeczy. Więc wzięliśmy jej tylko w sumie bluzę, bo ja ją widziałam na stronie, ona mi się spodobała. Taka czerwona, po prostu najzwyklejsza. Ile ona kosztowała? 19 zł, rozmiar 104. Troszeczkę większa, ale nie przeszkadza mi to, bo ona jest na pograniczu 98, 104. Niektóre rzeczy kupuje się w jej rozmiarze 98, niektóre 104. To u niej jest właśnie jest na takim pograniczu i czasami ciężko stwierdzić, jaki rozmiar powinien pasować, no ale tutaj według mnie 104 będzie w porządku. I jak ja tylko zobaczyłam, to powiedziałam do Bartka, że biorę, nie, w ogóle się nie zastanawiam, po prostu biorę, no kolory, tak po prostu. I mamy też zwykłe tutaj białe skarpetki. Białe skarpetki też się przydadzą, bo ja jestem team białe skarpetki i kolorowe skarpetki. Czarne nie. W Primarku jeszcze wzięliśmy dla Aurorki podkoszulki, bo już to, co miała, to po prostu wyrosły, a uważam, że to są fajne podkoszulki. Wzięliśmy w rozmiarze 110, no bo to powinno być troszkę luźniejsze. Tamte, co wyrosła, że tak powiem, były w rozmiarze 104, więc po prostu rozmiar większy. Za 24 zł, 5 sztuk, bo tutaj jedna gdzieś tu się wala, gdzieś w ubraniach. Już się chciała założyć ale w sumie 5 sztuk. W Sinsayu też bardzo mało rzeczy. Akurat na Młocinach Sinsay jest bardzo marny. Bardzo marny, więc w sumie wzięliśmy tylko dwie rzeczy. W rozmiarze 104. W rozmiarze 104 takie fioletowe spodnie z kokardkami tutaj. Są troszeczkę za duże, ale nie przeszkadza to. No właśnie o tym mówię. To niby jest 104 i powinno na nią pasować idealnie, a nie pasuje i troszeczkę szura, ale ona do tego dorośnie. Na wiosnę będzie w porządku. Za Te spodnie kosztowały 26 zł w sumie. I wzięliśmy jej jeszcze takie dzwony w panterkę, rozmiar 98 i one są po prostu w porządku. Za 18 zł. O, ja jestem team, ja jakoś się zmieniłam i jestem team właśnie ta panterka, podoba mi się. No i teraz Wam pokażę zakupy wczorajsze. Może zaczniemy od smyka. W ręce wzięłam takiego banana do gryzienia. Uznałam, że to spoko rzecz. Jeszcze nad jedną zabawką się zastanawiam i chyba ją kupię, bo naprawdę mi się spodobała, ale wzięłam po prostu takiego gryzaczka. Jest pół na pół. O, ona dopiero co zaczyna chwytać, więc wypada jej to z rąk i się denerwuje, jakby chciała to po prostu pogryźć. W smyku kupiłam taką zieloną bluzkę. No kocham ten kolor zielonego, szczególnie na Aurorce. I ona ma tutaj wyszyte takie truskawki. Wzięłam w rozmiarze 104. I oczywiście spódniczka tutu, jak to Aurorka mówi, w serduszka. Przepiękna. W tamtym roku się nad nią zastanawiałam, ale w końcu jej nie wzięłam. Teraz ją musiałam po prostu wziąć, też w rozmiarze 104. No i oczywiście byłam w Pepco. Kupiłam 4 rzeczy w sumie. Dwie dla mnie i dwie dla Aurorki. Dla siebie 3 pary skarpetek. Biała ma tutaj taką czerwoną kokardkę. I spodnie takie szerokie white legi w rozmiarze 42. Z tego co pamiętam za 60 zł. I są bardzo wygodne, jedynie co to trzeba mi je troszeczkę skrócić. W botkach idealnie, ale jednak tak jakbym chciała chodzić w adidasach, no to one są po prostu za długie. I dla Aurorki też wzięłam spodnie. O, takie szerokie też, z kokardkami tutaj z boku. W rozmiarze 98, a i tak są za luźne tu, a na długość chyba w porządku, ale za luźne są tutaj. I taki serduszkowy komplet, jak go Wam pokazywałam. Mamy tutaj spodnie i mam wrażenie, że one będą za szerokie, zdecydowanie za szerokie. No ale cóż, w rozmiarze wzięłam 98. No właśnie, a są za szerokie w pasie. I bluzeczka do tego była taka bardziej rozkloszowana tutaj na dole. O, przepiękna. I w sumie to było tyle z zakupów. Przyszła mi też wczoraj ta paczka, którą wam pokazywałam, ten kolor tego ubrania. I to jest płaszcz przepiękny, wymarzony, bo się na niego, bo go po prostu szukałam i się zastanawiałam, czy na pewno go chcę, ale no chciałam po prostu. I jest przecudowny, wygląda mega, ale po prostu zobaczycie go albo w kolejnym vlogu, albo jeszcze w kolejnym vlogu.
Już walentynkowym raczej, a kolejny to myślę, że będzie jakoś tak na dniach, no ale się wszystko tutaj zobaczy, ale go Wam na pewno pokażę, bo jest naprawdę cudowny. Cudowny, kupiony na Vinted, <laughs> bo już go nie ma w sprzedaży. Ja nie przedłużam, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Ja wiem, że ostatnio było we vlogach strasznie dużo hauli zakupowych i chciałabym, żeby kolejny vlog był taki bardziej domowy, z domowymi obowiązkami, a nie już jakiś haul zakupowy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym vlogu na moim kanale. Cześć!